Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Jeżeli jest to Wasz kolejny raz na tym kanale, to fajnie Was znowu widzieć, a jeżeli to jest Wasz pierwszy raz tutaj, to witam Was serdecznie i mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Ja nazywam się Joanna, od kilku lat mieszkam w Australii, mieszkam w Melbourne i na tym kanale przybliżam Wam Australię, przybliżam Wam to, jak wygląda życie w Australii, jak wygląda kultura australijska, więc jeżeli ciekawią Was te tematy, to zachęcam Was do subskrypcji, do włączenia dzwoneczka. Jeżeli jesteście tutaj po raz kolejny, a jeszcze nie włączyliście subskrypcji, to również Was do tego zachęcam. Po prostu pomaga to promować moje treści na YouTubie. Ludzie mogą się dowiedzieć czegoś więcej o Australii, więc jeżeli Wam się te treści podobają, to wesprzyjcie mnie również subskrybując kanał. A dzisiejszy filmik jest zainspirowany przez jedną z moich widzek, przez Violettę, która pod jednym z poprzednich filmików zapytała mnie, co śmieszy Australijczyków, jakie memy śmieszą Australijczyków oraz czy w Australii jest odpowiednik polskiego Janusza. Więc w dzisiejszym filmiku opowiem Wam o tym, co śmieszy Australijczyków. Zapraszam! Więc może zacznijmy sobie od ostatniej części tego pytania, czyli o pytanie o australijskiego Janusza. Więc starałam się pociągnąć moich australijskich znajomych za język, czy faktycznie w Australii jest jakieś imię, które po prostu kojarzy się Australijczykom właśnie z czymś takim, no, januszowato-grażynowatym. No i niestety dowiedziałam się, że nie ma. Ale w Australii również jest taki odpowiednik wieśniaków. Myślę, że wieśniacy, no oczywiście nie chodzi mi o osoby mieszkające we wsi, ale po prostu, wiecie, wieśniaków. Taki odpowiednik amerykańskich rednecków. W Australii nazywa się Bogans. To są właśnie, no właśnie, tacy Australijcy wieśniacy, tacy rednecy, słabo wykształcone osoby, no tacy po prostu ludzie, z których się śmieją. Oni przeważnie mieszkają na przedmieściach, na jakimś outbacku, mówią dosyć śmiesznym językiem i oni są częstym właśnie tematem żartów Australijczyków. No i niestety, tak jak mówiłam, nie ma takich typowo bogańskich imion. To nie jest tak, że ktoś powie, nie wiem, Jessica i od razu wiadomo, że ktoś jest właśnie boganem, ale boganów można, bogans, nie wiem, odmieniam to po polsku, wybaczcie. Ale boganów można rozpoznać po tym, że oni często przerabiają swoje imiona w dosyć typowy właśnie bogański sposób i oni dodają często końcówkę o albo za. No ale o co chodzi? Więc na przykład jeżeli ktoś się nazywa Andy, to jeżeli jest z bogańskiej rodziny, z bogańskiego środowiska, będą na niego mówili Ando. Jeżeli ktoś się nazywa Jonathan, to będą na niego mówili Jono. Podobnie jest właśnie w przypadku tej, nie wiem, końcówki tego zdrobnienia za, czyli na przykład jeżeli ktoś się nazywa Barry, to będzie się na niego mówiło Baza, jeżeli ktoś się nazywa Gary, to się będzie na niego mówiła Gaza i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o imiona kobiece, to tutaj raczej właśnie takich wieśniaków można rozpoznać po tym, że nadają Swoim dzieciom różne dziwne imiona, na przykład Chanel pisane przez SH, a nie CH. Ostatnio widziałam dziewczynę, która się nazywała Wednesday, ale nie pisane Wednesday tak jak dzień środa, tylko when tak jak kiedy i z day. To było strasznie dziwne. A takim ogólnym określeniem na dziewczynę jest Sheila, to jest imię kobiece. No i Sheila może tak właśnie, tak bogańskie dziewczyny się nazywają, ale Sheila to jest również określenie na kobiety, takie, że się mówi na przykład ta laska, no to właśnie się mówi w Australii będzie ta Sheila. Więc no tak, po tym można rozpoznać boganów. No i właśnie z tych boganów, z bogans, Australijczycy bardzo często się śmieją. To jest taka niższa klasa społeczna, ale taka, która aspiruje, tak jak się, nie wiem, tak jak niektórzy żartują, Polaki, cebulaki, no to w Australii są boganie. Jeżeli chodzi o przykłady takich boganów właśnie w kulturze popularnej, to jest na przykład Kapitan Boomerang, jeżeli pamiętacie Suicide Squad, no to on właśnie był takim przedstawicielem bogaństwa. Ale chyba takimi najbardziej znanymi boganami w Australii jest Kath and Kim. Kath and Kim to jest właśnie kolejna rzecz, która bardzo śmieszy Australijczyków. To jest taki australijski sitcom, który był nadawany tam na początku lat 2000, tam chyba między 2002 a 2007 rokiem. Były 4 sezony tego serialu. No i opowiadał o matce i córce, które właśnie były bogankami, mieszkały na przedmieściu, ale aspirowały do bycia kimś więcej niż naprawdę są. No i one tam w dosyć śmieszny sposób właśnie akcentowały różne słowa. Jak gdzieś znajdę, zaraz to Wam puszczę. Jak to wyglądało takimi kultowymi tekstami z Kath and Kim, to właśnie było, to znaczy nauczyłam się tego oczywiście w Australii, nie znałam tego, jak mieszkałam w Polsce. Jak one coś określały, że coś było fajne, to one mówiły it's nice, a zamiast nice to one mówiły it's noise. Albo no w ogóle, zaraz Wam coś puszczę.
Look at me, look at me, Kim, look at me, look at me. Now I've got one word to say to you, Kim. Pump.
Kath, look at me, please. Everybody, look at me.
Więc Kath and Kim to jest naprawdę kultowy australijski sitcom, kultowy australijski serial i za każdym razem, jak pytałam moich australijskich znajomych, z czego śmieją się Australijczycy, to oni zawsze na pierwszym miejscu mówili, że Kath and Kim i że ja nie mogę zrobić tego odcinka, jeżeli nie powiem o Kath and Kim. Myślę, że na YouTubie możecie znaleźć kilka pełnych odcinków. Jeżeli macie jakiś dobry VPN, to na australijskim Netflixie są wszystkie sezony Kath and Kim, możecie sobie je obejrzeć. Jest również inny serial, który nazywa się Upper Middle Bogan i on też jest właśnie o takich australijskich boganach. Ten jest nieśmieszny, Kath and Kim jest dosyć śmieszny, jest dosyć przerysowany, Więc możecie sobie obejrzeć, żeby zobaczyć, z czego się śmieją Australijczycy. Oczywiście, tak jak w każdym kraju, Australijczycy kochają również robić żarty z polityków, to znaczy w każdym kraju, może poza jakimiś reżimami totalitarnymi w stylu Chin czy Korea Północna. Parę lat temu był jeszcze australijski premier Kevin Rudd, który do 50 Centa, tak do tego 50 Centa wiecie, od śpiewania 50 Centa, napisał na Facebooku dokładnie to. No właśnie, <laughs> więc to też odbiło się dosyć dużym echem, dotąd się ludzie z tego śmieją. Co również moi znajomi kazali Wam przekazać i podkreślić dziesięciokrotnie, jest to, że Australijczycy kochają się śmiać z samych siebie. Ja się pod tym podpisuję obiema rękami. Co prawda są pewne granice, ponieważ Australijczycy nie lubią, jak ludzie nabijają się z ich akcentu, bo australijski akcent jest trudny do podrobienia, tak jak Wam wspominałam w jednym z poprzednich filmików. Nawet Meryl Streep powiedziała, że dla niej australijski akcent był trudny do zagrania, że ona nie potrafi mówić australijskim akcentem, więc naprawdę, jeżeli ktoś się nie urodził w Australii albo nie wiem, nie chodził tutaj do szkoły podstawowej, to australijski akcent jest naprawdę ciężki i Australijczycy bardzo nie lubią, jak ktoś się z nich nabije, jak ktoś imituje ten akcent. To jest taki średni żart, oni do tego dystansu nie mają. Również średnio śmieszne są wszelkie żarty właśnie o pająkach, o wężach i o wszystkich tych dziwnych zwierzętach, które Was tutaj mogą zabić. Jednak, no właśnie, tylko o wężach, pająkach i tych trujących rzeczach, <laughs> ponieważ Australijczycy kochają się nabijać z magpies. Jeżeli nie pamiętacie, co to są magpies, to odsyłam Was do filmiku o najniebezpieczniejszych australijskich zwierzętach. No to są właśnie takie ptaki, które atakują ludzi. O tym jest mnóstwo memów po prostu, no właśnie, one mają sezon lęgowy teraz i atakują ludzi, więc cały internet jest w memach o magpie'ach, wszyscy to retweetują, wszyscy to udostępniają i to jest naprawdę śmieszne. Australijczycy kochają się również śmiać ze swojego jedzenia, ze swojego przywiązania do niektórych jedzeń, do niektórych produktów. No właśnie, tutaj jest mnóstwo memów dotyczących właśnie australijskiego jedzenia, Tim Tamów, kultowych ciast, no po prostu wszelkich innych rzeczy. Lubią też się śmiać z australijskiego prawa, na przykład właśnie z tego, tutaj macie super mem. No i właśnie, widzicie tam w rogu tych policjantów, którzy trzymają kogoś przy ziemi. No właśnie, w Australii, nawet dla Australijczyków te prawa dotyczące przekraczania prędkości są dosyć śmieszne. To znaczy, to jest spoko, bo faktycznie wypadków jest mniej. Wiem, że to jest teraz temat na topie w Polsce, <laughs> ale jeżeli przekroczy się prędkość o 1 czy 2 km, to naprawdę w Australii ma się ogromne problemy. Również show radiowe, takie poranne show radiowe są bardzo popularne. Takimi najpopularniejszymi jest właśnie Hamish and Andy, Jak to się nazywa? Jackie, Sam and Brownie, to też jest bardzo popularny właśnie poranny show. Hamish and Andy to był taki właśnie poranny program trochę podobny do Wojewódzkiego i Figurskiego, zanim zdjęli ich z anteny za Ukrainki. No ale właśnie oni dzwonią do ludzi, robią różne pranki i oni są do tego stopnia popularni, że nawet dostali swój show w telewizji później. W ogóle bardzo Wam polecam, oni mieli taki program, gdzie jeździli po Europie i po Azji i tam robili różne challenge. To naprawdę było prześmieszne. To było zrobione trochę w takiej konwencji Top Geara. Nie wiem, czy kojarzycie, jak na przykład w Top Gearze oni jechali, były takie długie odcinki, że oni tam jechali przez Wietnam i robili różne śmieszne rzeczy, więc no, bardzo podobna konwencja jest tego programu Hamisha and Andy'ego. No więc jeżeli gdzieś to w internecie znajdziecie, to Wam polecam, bo to jest dosyć śmieszne. Tam są śmieszne żarty, no i to jest taki bardzo, bardzo australijski humor. Poza tym Australijczycy również bardzo lubią śmiać się ze wszelkiego rodzaju stereotypów, obojętne czy to są właśnie stereotypy rasowe czy kulturalne. Na przykład przy Hindusach bardzo często są żarty o curry, przy Polakach czy Słowianach oczywiście żarty o wódce, przy Azjatach żarty o ryżu i tak dalej, i tak dalej. No wiecie, takie po prostu oklepane stereotypy, ale Australijczycy lubią sobie z tego robić żarty. Oni też również sami z siebie robią żarty, tak jak wcześniej mówiłam. Więc no, to również jest takim tematem do żartów. Jednak tutaj trzeba uważać, bo Australia jest dużo bardziej poprawna politycznie niż Europa chociażby, więc no takie, że tak powiem, oklepane stereotypy jako żarty tutaj przejdą, tak jak mówię, Azjaci z ryżem, Hindusi z curry, Australijczycy z Vegemite'em. To są takie fajne żarty, ale trzeba uważać, żeby nie przegiąć, bo Australijczycy, wiecie, jak się przekroczy nawet dużym palcem nakreśloną granicę, no to już wtedy jesteście uznawani za rasistę, za niepoprawnego politycznie, więc tutaj, jeżeli nie wiecie, gdzie jest wytyczona linia, też bym uważała z takimi rasistowskimi żartami, ale takie żarty o jakichś stereotypach kulturalnych, to jak najbardziej Australijczycy bardzo to lubią. No dobra, więc ja już ten filmik będę chyba kończyła. Dajcie znać w komentarzach, jak się on Wam podobał. I też piszcie w komentarzach, jeżeli są jakieś tematy, które chcecie, żebym poruszyła, bo jak widzicie, biorę inspirację z komentarzy, więc Violetta, jeszcze raz dzięki za Twój komentarz, który mnie zainspirował do tego odcinka. No i co? Pamiętajcie o łapkach w górę, komentujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to pamiętajcie o wciśnięciu przycisku subskrypcji oraz o włączeniu dzwoneczka i zapraszam Was również na mój Instagram. A my widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć!